Zagrajnik T V.
Dzień dobry wszystkim, witam na porannej kawusi zagrajnikowej. Odpalam od razu skrypcik, bo dzisiaj jest kupa roboty i nie ma co przedłużać. I od razu się wytłumaczę, dzisiaj będzie takie, słuchajcie, pogaduchy. Pogaduchy o niczym ważnym. Chociaż zobaczymy, bo będziemy dzisiaj przeglądać newsy, ale na początku wytłumaczenie. Oczywiście mam kawcie. Czemu nie było ostatnio kawek, słuchajcie? Dlatego, że byliśmy na wakacjach ze Smokiem. I szczerze mówiąc, e, miałem tam jeszcze nieoczekiwany wyjazd do Stanów. Mm. Pewnie wiecie, że oglądaliście film o zombie, to wiecie, że tam e, byłem parę dni. I wszystko jakoś tak nagle wyszło, że nie zdążyłem zrobić tej ostatniej... O, osa. Nie zdążyłem zrobić tej ostatniej kawusi przed wyjazdem. No i dlatego właśnie nie dałem wam znać, że kawci nie ma. I nagle kawa zniknęła, nasz nowy, piękny zwyczaj kawa nagle gdzieś e, zaniknął. Ale mm, teraz planuję, słuchajcie, żeby znowu wróciła, tak mniej więcej powiedzmy te dwa, to dwa razy, może trzy razy w tygodniu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wróciłem póki co do formatu dwadzieścia minut, bo uznałem, że trzydzieści minut to już troszkę może za długo. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Będziemy tak pływać z tym formatem. Mam jeszcze pomysł w ogóle ciekawy. To może... Kurczę, zapytam was tutaj, czy byście uważali, że to jest w porządku. Dzień dobry pan Poppy, dzień dobry Dariusz, dzień dobry bardzo kreatywna nazwa, siemanko Monokuma, Quake, Wiedźmin Jezus, Evan, e, Evan Unspoken. Mm, tak, jest, e, jest trochę osób. Tak, kawka opóźniona, słuchajcie, bo musiałem zobaczyć jedną rzecz jeszcze dzisiaj i po prostu jak zobaczyłem, że jest za pięć dziewiąta, a ja mówię, wow, a tu jeszcze jest wszystko w ogóle w rozsypce, dlatego właśnie kawkę opóźniłem. Wybacz mi, Evan Unspoken, możesz zrobić sobie zawsze drugą kawcie, ale jak łagodną. O, to jest taki, słuchajcie, wytrych. Kawka jest czarna dzisiaj z mlekiem. Mm. Pan Pop, jaka piękna, jaka piękna e, emotka. Ale, słuchajcie, mam do was pytanie. Myślałem ostatnio nad formatem kawusi, że można by pokombinować z czymś dziwnym, z czymś śmiesznym. I na przykład wpadłem na pomysł, ja to wam pokażę. Nie wiem, czy to w ogóle jest dobre, ale jak to się robi tutaj, Jezu. O, o tutaj. Zrobię ankietę. Eee, Okej, okay, sesja pytań. Zobaczcie ankietę. I teraz tak, czy dobry pomysł? Zadam pytanie. Czy to dobry pomysł? I dam tak, nie. Okej. A pomysł jest taki, słuchajcie, jeszcze nie odpowiadajcie, żeby... Kiedyś, pamiętam, był taki live dawno temu z, e, z Kinguinem robiliśmy. Mega dawne czasy. Ale było takie coś, że ludzie dzwonili i I oczywiście oni odpowiadali na pytania, bo to był jakiś quiz i tak dalej, ale generalnie fajne było takie, takie możliwość pogadania z ludźmi. I tak myślę, czy czasem nie zrobić takiego segmentu, może nie w każdej kawie, ale ostatnio na przykład pięć minut, że ludzie dzwonią, na przykład na Discordzie się spotykamy, tam przyciągam ludzi do pokoju i coś mówią. Oczywiście to się wiąże z jakimiś różnymi zagrożeniami, na przykład, że ktoś wejdzie i zacznie robić jakieś niecenzuralne rzeczy, albo mówi: zagrajnik, przydałeś się, jesteś łysy. W sumie to akurat, wiecie, wolne słowa, nie? Ale różne są ryzyka, albo ktoś po prostu, nie wiem, nie będzie miał, będzie miał tremę, nie będzie miał jakby odwagi nic powiedzieć. Ale jednocześnie może to być, jeszcze bardziej byśmy poszli w kierunku tej, tych formatów telewizyjnych, nie? Jakieś, wiecie, pytanie na śniadanie i ktoś dzwoni i mówi: dzień dobry, mam pytanie, jaka kawa, jaką kawę pan zagrajnik poleca? No tak myślę, że to mogłoby być fajne. dwadzieścia minut lepsze, jak trzydzieści to się rozwlekało jak kluchy, dynamicznie lepiej. O, pan Pupi, zgadzam się, jak u Stanowskiego. No, ale musimy, słuchajcie, te dwadzieścia minut trzymać się ich po prostu definitywnie, choćby nie wiem co. Choćby, jak to mówią brzydko, skały defekowały, musi być dwadzieścia minut, więc jak będzie już za pięć, to ja już będę starał się w tym momencie do brzegu, do brzegu, do brzegu, nie? No chyba że wyjątkowo będzie jakiś temat, który chcemy bardzo omówić i który jest bardzo palący, ale to raczej staram się trzymać tych dwudziestu minut. No, to słuchajcie, taki mój pomysł. Ludzie piszą, o, widzę, że tutaj dużo osób zagłosowało, że pomysł jest dobry. Chciałem się pochwalić, bo podczas swojej obecności kupiłem pierwszego Switcha i jestem oczarowany tą starą konsolą. Devio! Ale jazda! Ej, czy Devio, czy, czy gdzieś tam moja e, propaganda Switchowa miała minimalny wpływ na to, że zdecydowałeś się zakupić sobie tego e, Switcha? Jeżeli tak, to jestem dumny z siebie. Ja, słuchajcie, ostatnio jak byliśmy właśnie w e, Szwajcarii, to Switch jak zwykle, kiedy jestem w podróży, cały czas w użyciu. Grałem sobie w Soulsy, jestem daleko w Soulsach pierwszych. Będzie film o Soulsach. Przy okazji chcecie wam powiedzieć też o naszych planach na najbliższy czas. Więc to będzie taki ogólny mm, dzisiaj kawcia o właśnie takich rzeczach około zagrajnikowych. Więc grałem sobie w Soulsy. Gra się rewelacyjnie, bardzo dobry port. trzydzieści F P S ów, ale moim zdaniem w zupełności wystarczy i grało mi się świetnie. Mm. Grałem sobie w Red Deada oczywiście. Myślę teraz nad zakupem World of Goo dwa. Czy to dobry pomysł, żeby zrobić o tym taką szybką recenzję? Bo grałem kiedyś dawno temu World of Goo i biję się z myślami, czy kupić World of Goo dwa, więc być może, tylko że mało czasu, żeby to gdzieś wcisnąć, ale chciałbym. A natomiast to, co jeszcze graliśmy w Szwajcarii, będąc na tych mini wakacjach u e, znajomej naszej przyjaciółki Karoliny, bo to nie tak, że jesteśmy tacy bogaci, że sobie po hotelach śpimy w Szwajcarii, to jeszcze Splatoon, Splatfest, kurde, Splatoon jest tak dobry, więc Switch był w użyciu codziennie. Tak. E, jaką grę kupiłeś, Devio? O której godzinie będzie teraz defaultowa godzinka? Dziesiąta! Mi się w ogóle porąbało, pomierdoliło mi się w głowie. Ja myślałem, że dziewiąta jest, a potem do mnie pisze właśnie e, mój psiapsi: ej stary, co z kawką? Miała być o dziesiątej, a jest o dziewiątej. Co, co się dzieje w ogóle, what the? Więc będzie o dziesiątej, wracamy do dziesiątej. Dzisiaj mi się po prostu walnęło, okej? Tak, e, najbliższa kawa pewnie pojutrze? Myślę, będzie o dziesiątej. A, propaganda zadziała z całą mocą, bo to dzięki tobie kupiłem. Achievement zwerbuj nowego wyznawcę osiągnięty. Okej, Devio, jaką grę kupiłeś? To też ważne.
Co tam gracie ostatnio na Switchu? World of Goo. Sądzę, że recenzja będzie krótka, gdyż ile można mówić o tej grze? No prawda, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, że World of Goo dwa, e, tak samo jak jedynka, to jest mała gra, ale to jest jedynka była fantastyczna i z tego co słyszę, dwójka też jest rewelacyjna. Tam niektórzy mówią, że w ogóle to jest dycha albo jedna z lepszych gier w tym roku. Wiem, że ktoś, kto nigdy nie grał w World of Goo, może w to nie uwierzyć, nie? W sensie, ja w ogóle gadam wam tutaj, może wam pokażę, jak ta gra wygląda. Jeżeli ktoś nie wie, w sensie mam taką możliwość, nie? E, czekajcie. Więc przejdźmy sobie tutaj w... E, oglądamy przeglądarkę. Tak jest. I tu mamy w ogóle World of Goo. Jaka C D Action, ale my sobie, słuchajcie, przejdziemy... O, tu. Mm, World of Goo dwa trailer. Mm. W ogóle trailer wyszedł, słuchajcie, w siedemset dwadzieścia p, czego nie czaję. I wygląda to rewelacyjnie moim zdaniem. W sensie, w tej grze, w jedynce pamiętam, wszystko było dobre. E, począwszy od gameplayu, który był mega pomysłowy i cały czas coś się w tym gameplayu zmieniało. E, bardzo dużo było takiej zabawy pomysłem. No, wydawało się na początku, że to jest gra tylko w budowanie mostów za pomocą glutów, jak tutaj, ale potem dochodziło mnóstwo innych opcji. I tu widzę, że w ogóle da się budować są jakieś ziemne gluty, jakieś kulkowate gluty, no jest sporo tych opcji. E, ale wydawało się, że to jest tylko ten gameplay, który jest tak dobry, a ta gra jeszcze miała mega dobrą fabułę. Ponoć dwójka też ma dobrą fabułę. E, więc no, chyba to kupię na Switcha i zrobię z tego recenzję. Bo to jest gra, którą uważam, że warto ludziom pokazać. O, Devio, Odyseja. Warto zaczynać od Odysei. Też zaczynamy od Odysei. Bardzo, bardzo, bardzo dobry początek. Więc tak, kiedy będzie ten temat o Tekkenie osiem, bo nie mogę się doczekać, Kamil Rzutkowski. O Jezu, nie wiem, Kamil, już na pewno nie recenzja, a raczej takie przy-, przyjrzenie się temu, jak to tam obecnie wygląda po tych wszystkich kontrowersjach i po tych wszystkich negatywnych i pozytywnych opiniach. Ale nie wiem póki co kiedy. Jejku, nie wiem, mam tyle planów. Za chwilę, za chwilę o tych planach opowiem. Siemanko, Słony Karmel, dzień dobry. Wiesz może, czy cokolwiek wiadomo o D L C do Hogwarts Legacy? I czy grałeś od czasu wprowadzenia trybu fotograficznego? Nie, nie, e, znaczy grałem, grałem, grałem na Switchu. Ja na Switchu gram dużo Hogwarts Legacy, bo gram po japońsku i to się uczę japońskiego. Więc tak, tak, tak. E, ale tam jakoś przyznam, że tego trybu foto nie sprawdzałem, może dlatego, że tryb foto na Switchu nie jest jakoś szczególnie istotny, bo ta grafika nie wygląda tam jakoś szczególnie dobrze. Em, no, ile lat minęło już od World of Goo? No właśnie, World of Goo! Siemanko, Ania Dmoch, dzień dobry. E, Piotrek, jeden z moich filmów, który planuję zrobić w najbliższym czasie, jeszcze przed wyjazdem do Japonii, aczkolwiek on się pewnie pojawia, jak już będę w Japonii, to jest moich top gier na Switcha. E, myślę, że zrobię jakieś top dziesięć gier, może top piętnaście, bo ich gram w nich dużo. O, śmieciarka przyjechała, dlatego może usłyszycie hałas. E, więc to jest jeden z filmów, ale w ogóle wiecie, że my w ogóle za dwa tygodnie wjeżdżamy do Japonii. E, i w ogóle wow, nie? Jedziemy do Japonii za dwa tygodnie. Ja myślę, że dobrym momentem... E, i, o! To jest takie jeszcze, to jest taki sneak peek, to co wam teraz powiem. To znaczy sneak peek, sneak peek, uwaga, sneak peek.
E, Wataridori. O. Oczywiście nie da się już, słuchajcie, e, kupić wyprawy z nami do Japonii, ponieważ ona już jest, e, odbywa się za dwa tygodnie. Ale słuchajcie, sneak peek jest taki, że będziemy ogłaszać na dniach dosłownie, no brak miejsc, nie? Ja w szczęście udało nam się zebrać komplet, ale jestem tak szczęśliwy. I już spotkaliśmy się z tymi osobami, słuchajcie, w wielu miejscach. Ostatnie spotkanie było w Warszawie. Nie wiem, czy jest tutaj ktoś z tej ekipy, która się z nami spotkała, ale czuję, że będzie legendarny wyjazd. W każdym razie, ha, aha, hashtag autopromocja oczywiście. Będziemy ogłaszać, słuchajcie, niedługo wyjazd na wiosnę, więc jakby ktoś e, rozważał i będziemy jeszcze cały czas postować rzeczy i na Pokami to w ogóle musimy to odrestaurować, e, jak już będziemy w Japonii, więc będzie sporo, sporo mowa o tym, więc jeżeli ktoś dzisiaj się o tym nie dowie, albo dzisiaj nie jest pewien, a gdzieś tak myśli o tym, że może pojechać z nami, rodzi się w jego głowie, to będziemy jeszcze dużo okazji, żeby się zastanowić. Będziemy niedługo ogłaszać wyjazd wiosenny. E, więc tak tylko wam powiem, bo to jest fajna rzecz, e, uważam. Siemanko Borsuk, dzień dobry. Siemanko Gamerteusz. O, Gamerteusz słuchajcie, był w Japonii, pokazałem wam ostatnio, e, przywiózł mi z Japonii figureczkę e, tej e, Kagui z Kaguya-sama. Gamerteusz, raz jeszcze arigato gozaimasu, czy raczej arigato gozaimashita za tę piękną figurkę. E, no. Mam nagrywarkę H D M I do Avermedia. Potrafi mieć problemy, ale nagrywa dobrze. Ja piję zimną kawusię w spokoju, bo wczoraj oddałem krew. Wow, Karol Nowak. Nice. Jezu, wielki szacun, wielki szacun. W ogóle Karol Nowak, nasz admin, który ma jako jedyny chyba plakietkę wspierającego z już e, kolorami zagrajnika tęczowe. Siemanko Kaloryfer, dzień dobry. Czemu jest przed, przed dziesiątą? No bo pomyliły mi się, słuchajcie, godziny. I dlatego dałem cię na dziewiątą trzydzieści. Ale no, walnęło mi się, walnęło mi się, walnęło mi się. Kolejna kawa już będzie o dziesiątej, tak jak powinno być, ok? Więc bez obaw. Mm. U mnie okazuje się, że jak będę w Jap- z wami w Japonii, to u mnie zespołu też ktoś do Japonii jedzie, mówi Global. O jacie. Czyli może się tam nas spotkacie, może by się tak, bo coś tam będziemy kombinować. Simpson właśnie gra... A, a Global, czekaj, to ty kiedy, kiedy jedziesz z nami w takim razie? Czy jest jakiś fan Baldur's Gate trzy, kiedy kończy się Power Creep w tej grze? O Jezu, my graliśmy tak mega lorowo ze Smokiem, więc ja ci nie powiem nic o e, mechanikach, bo my tak po prostu... Ja na przykład, słuchajcie, moje lorowe granie w Baldura polegało na tym, że zawsze, w ogóle chodziłem cały czas nago, bo byłem takim niziołkiem z brzuszkiem i cały czas chodziłem, znaczy nago, w majtkach, nie? Przez całą grę. Eee, I podrywałem w ogóle ten, e, e, mroczne serce, ale ona w ogóle chyba jest rasistką, bo na zero zainteresowania tym, e, niziołkiem. W ogóle nie zwróciła na mnie uwagi przez całą grę. E, więc jakby ja dawno się staram, amory, ona nic. Może coś źle robiłem, a może po prostu rzeczywiście nie lubi niziołków. Pewnie nie, ale ten. E, I e, elementem mojego roleplayu było to, że jako bard, jak się zaczynała bitwa, zawsze zaczynałem grać na bębenku przez całą grę. I w ogóle mieliśmy dwóch bardów w teamie ze Smokiem i graliśmy tak roleplayowo i tak niemechanicznie, a i tak grało się super. Więc nie pytajcie mnie o rady mechaniczne, bo nie wiem. trzy do osiemnastu. A, okej, trzy do osiemnastu. No to czyli... Czyli niedługo, Global. Widzimy się niedługo już.
Wiosną na torze Suzuka, bo po ksywkach tak nie, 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 niekoniecznie kojarzę, nie? Wiosną na torze Suzuka w Japonii będzie F jeden. W tym kraju kibice są odjechani i zawsze to ciekawie wygląda, jak ich pokazują w relacji. O, ciekawe, ciekawe. Dziś dwadzieścia minut tłumaczenia się z pomylonej godziny kawci. Przepraszam, przepraszam, już wiecie, co mi mówię. Mm. Dobra, słuchajcie, ale zobaczmy sobie. A, jeszcze plany, plany, plany. Tak, więc mm, musimy zrobić teraz sporo filmów przed wyjazdem do Japonii, żeby one się też y, jakby wyświetlały, kiedy będziemy w Japonii, czyli musimy zrobić jeden zapas. No i plan jest taki, ja tu mam tę rozpiskę moją gdzieś, czekajcie. Nie, nie wszystko mogę wam zdradzić pewnie, ale najfajniejsze rzeczy, co to zapisałem, uwaga. E, słuchajcie, mam ten film, bonusowy film o, o Potterze. Ja już go napisałem, jak w ogóle leciałem w samolocie do Ameryki, to pracowałem i w jedną, i w drugą stronę, pisałem sobie na laptopie. I napisałem, słuchajcie, ten film o dubbingu Harry'ego Pottera, Więźnia Azkabanu, jak go ogrywaliśmy ostatnio, więc ten film będzie na pewno całkiem niedługo. To będzie ten bonusowy film, film o Potterze. Będzie, słuchajcie, dzisiaj Zagrajnik, ale nie powiem wam o czym, musicie go zobaczyć. Więc dzisiaj będzie Zagrajnik. Planuję film, słuchajcie, a już napisałem cały tekst na dziesięć stron o top trzydzieści gier dwa tysiące drugiego roku, więc to też. Planuję ten film, co powiedziałem, o najlepszych grach na Switcha, w mojej opinii. Gandalf robi film o platformówkach, Smoku robi film o Tomb, Tomb Raider, Tomb Raider, to już mówiłem, już prawie skończyła, Tomb Raider mm, Angel of Darkness, to będzie miał być hit. No i ogrywam sobie jeszcze Red Dead Redemption i Soulsy na Switchu, więc e, też chciałbym to zrobić takie filmy, gdzie tak troszkę sobie o nich pogadam, takie bardziej na luzie. E, Red Dead to będzie takie, takie pierwsze wrażenia w ogóle z tej gry w historii, bo ja nigdy nie grałem w Red Deada. E, więc to jest mój pierwszy kontakt i myślę, że to może być ciekawe. Mm, a też niedługo będzie, zdaje się, już tam były jakieś sneak peeki, będzie ten port na peceta, o którym już wiadomo od dawna, że powstaje, ale jakby to jest taka tajemnica Poliszynela. W końcu się to powoli potwierdza, więc myślę, że dla osób, które nigdy nie grały w Red Deada, a niedługo będzie okazja, żeby faktycznie zagrać także na pececie, może to być interesujące, takie pierwsze wrażenia i pierwszy kontakt z Red Deadem. Gra jest rewelacyjna, cudowna. A potem będziemy przechodzić dwójeczkę, gdzie, słuchajcie, cyferki nie zawsze są celem samym w sobie. W ogóle, słuchajcie, jeszcze mam taki jeden plan, żeby zagrać w R P G przed wyjazdem do Japonii. E, no. Przed wjazdem do Japonii jeszcze jeden taki, jedna sesja, właśnie gadania z przyjaciółmi. Więc tak, fajny kubek, dziękuję Ania. Zmoch, kubek z Smoku kupiła na Gamescomie parę lat temu. Ehm, jak myślisz, kiedy Rayman cztery wyjdzie? Myślę, że wyjdzie. Myślę, że wyjdzie i myślę, że to jest najbliższych pięć lat. Serio, autentycznie, rzucam taką, taką e, predykcję, że za pięć lat, no predykcja, no takie totalnie wróżenie z fusów, ale moim zdaniem jest to realne i w ciągu pięciu lat może pojawić się Rayman cztery. Tak uważam. Nie wracajcie z Japonii. Aha, nie wracajcie z Japonii między wrześniowym i październikowym wyjazdem. Nie, nie wracamy, Kajk. Będziemy siedzieć w Japonii w tym czasie. E, w tym czasie planujemy robić research, czyli dalej poszukiwać miejsc na kolejne wyjazdy do Japonii e, z wami. Mm, planujemy szlifować japoński, planujemy robić też kanał, bierzemy tam ze sobą wszystkie rzeczy do pracy, czyli mikrofon, laptop, kamerka, mm, dużo innych rzeczy i będziemy tam oczywiście robić filmy. W troszkę mniejszej pewnie intensywności, troszkę innego rodzaju, znowu bardziej gadane będą w tym okresie pewnie i troszkę więcej będzie filmów o Japonii, no bo teraz na Pokamito ostatnio nie było ich w ogóle, ale chcemy tam totalnie odkurzyć od Pokamito.
i robić dużo więcej tych rzeczy. Um, no więc będzie to intensywny miesiąc, to nie, to nie będą wakacje. E, planujemy tam e, pracować w kierunku researchu e, naszej dalszej działalności e, jako pilotów w Japonii, bo to jest nasze największe marzenie od wielu, wielu lat i po prostu mega się jaramy, że w tym roku jedziemy z ludźmi, którzy nam zaufali, chcą z nami pojechać i którym możemy pokazać Japonię, więc to jest bardzo ważne i właśnie w tym kierunku chcemy robić, no ale też zagrajnika też, też będziemy w tym czasie robić. Jak prawdziwe życie. Jesteś niski, to cię dziewczyny nie chcą, mówi Tomek. No, ale ja się tak czułem w tej grze. Totalnie. Czy mroczny elf nadaje się na wojaka w mroku? Nie wiem. A mało tego, słuchajcie, jeszcze po drugiej grupie, którą odstawimy w październiku, to jeszcze zostajemy w Japonii na dwa tygodnie. Więc będziemy tam w sumie znowu prawie trzy miesiące. <laughs> Ale będziemy w tym czasie pracować, będzie kontakt, będzie kawusia. Planuję, słuchajcie, żeby kawusię zamienić z porannej kawusi na japońską kawusię, bo ja będę miał wtedy poranną kawusię, ale wy będziecie wtedy mieli kawusię późno wieczorną. Więc tak, planuję, słuchajcie, e, japońską kawusię w Japonii. Ona pewnie będzie rzadziej, myślę, że maks dwa razy w tygodniu i będziemy się pewnie raczej trzymać piętnastu minut niż dwudziestu, ale kawusia będzie. Kawusia będzie, zawsze kiedy tylko będzie dobry internet i będzie taka możliwość, będzie japońska kawusia prosto z Japonii. I tam wtedy może pewnie będziemy zawsze robić segment, co wydarzyło się ciekawego w Japonii u nas w ciągu ostatnich kilku dni. I będę wam tutaj pokazywał rzecz, może jakieś snakusy wam pokażę, będę pił może ten, japońską kawusię z tego, z kombini, bo jest tania, za sto jenków można kupić czarną kawkę, więc spoko. Rayman cztery to mit. Póki co mit, ale będzie hit, Ania, zaufaj mi. Robert poleciał subik, bom ciekawy tej topki gier. O, nowy sub na zagrajniku, dziękuję ci, Robert. Ehm, za każdego suba dostaję sto złotych miesięcznie. Nie, tak naprawdę to nie, nie ma nic za suby. W ogóle suby to nie jest zbyt istotna rzecz tak naprawdę, jeżeli chodzi o prowadzenie kanału. E, w sensie, bo to się niekoniecznie przekłada, nie? E, kanały na YouTubie mają taką sinusoidę życia. E, mają lepsze momenty, gorsze momenty, lepsze odsłony, gorsze odsłony i niekoniecznie przekłada się to e, na, na to przekłada się liczba e, subów. Zresztą widać po wielu, wielu kanałach, które niektóre mają milion subów albo dwa miliony, a mają wyniki e, bardzo na przykład porównywalne do zagrajnika. A są kanały dużo mniejsze od zagrajnika, jeżeli chodzi o suby, które mają dużo lepsze odsłony, bo, bo coś, nie? Bo jest lepsza koniunktura, bo wyczuły, e, bo po prostu teraz się odsłaniają, bo są fajni, bo nie wiem, bo, bo jest moda na to, bo tysiąc innych rzeczy, bo się nie znudzili, bo są nowi i świeży, a zagrajnik jest stary i łysy. Więc wiecie, jakby jest taka koniunktura na zagrajniku, znaczy na tym na YouTubie, ale suby nie są takie istotne, nie? Macia zamiast kawci. Macia będzie, macia będzie, ale ta japońska macia, którą się kupuje w knajpkach, w kawiarniach, jest zawalona cukrem. W ogóle macia w Japonii zawsze łączy się z cukrem. Niemal zawsze, nie? Oczywiście można kupić macię w takim opakowaniu i sobie kupię i taką macię sobie zalać i jest gorzka i super, tylko że ona jest dużo bardziej gorzka niż ludziom się wydaje. Bo my kojarzymy macię zawsze właśnie z jakimś, jako dodatek do słodyczy. I kojarzymy macię jako coś słodkiego. Macia jest totalnie gorzka, jak to kawa, nie? Tak naprawdę gorzka. I już widziałem wielokrotnie ludzi, którzy e, tak pili tę macię i tak piją macię i mówią, ale to nie smakuje tak, jak miało smakować. To, to jest niedobre, dajcie cukier. Cukier!
Cukier nie jest dobry. Piękne Morrowinda to to, że wszystko, wszystko klosami raz może zrobić. Aglowal, czekam, aż Morrowind wyjdzie na Switcha. To się nigdy nie wydarzy, ale chciałbym. Jezu, ta gra się nie starzeje, ciągle się w nie fajnie gra. Kawę nie piję, ale herbatę to owszem się napiję. Twoje zdrowie, Gamer Teusz, twoje zdrowie. Bezkofeinowa. Od kofeiny się umiera. Czy kofeina rzeczywiście jest taka groźna? Słuchajcie, jak to jest z tą kofeiną? Po co są psy roboty w Japonii? Nie widziałem takich psów robotów. Sporo Japonii już zwiedziliśmy, jeszcze dużo przed nami, dużo, dużo przed nami, ale myślę, że w wielu miejscach już byliśmy. Na własną rękę zresztą jak odwiedzaliśmy, to sporo udało się zobaczyć. Nie widziałem za dużo robotów, wręcz mam takie poczucie, że Japonia to raczej jest kraj taki, powiedziałbym, wyglądający na przestarzały w wielu miejscach, szczególnie Osaka. Widać, że to jest... To, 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 to wiele miast, wiele miejsc w Japonii wygląda, jakby czasy ich świetności przypadały na przykład na trzydzieści lat wstecz albo czterdzieści. Co pokrywa się generalnie z e, tymi kryzysami, jakie nastąpiły w Japonii ekonomicznymi. E, Japonia jakby dawno jest nieodkurzana. Oczywiście są miejsca, które imponują now, e, nowością, na przykład Ginza e, w Tokio, wiadomo, Ginza robi największe wrażenie, chociaż nie jestem fanem Ginzy, tam nic nie ma. To jest e, dzielnica dla bogatych ludzi, ale większa część Japonii, większa część tych miast raczej nie wygląda jakoś futurystycznie. Wygląda retrofuturystycznie. O, może tak. E, lubisz Fallouty? Lubię Fallouty, no pewnie, ba, hopie, lubię Fallouty. Nawet lubię Fallouta siedemdziesiąt sześć. E, stał się już spoko gierką ostatnio. Zalecane dziennie spożycie kofeiny to czterysta miligramów. O nie! Ile to jest? Ile kaw mogę wypić? Siemanko, e, Jay. Maciej Jaworski. Witam ja ciebie. Jayu. <laughs> Splatter's Brothers, Jay! My to graliśmy ciągle z Splatoona z Karo, a ty co? I z Deusem. W zasadzie mieliśmy team czterech osób i nawet tak dobrze nam szło w Splatoonie, muszę wam się pochwalić, że w pewnym momencie mieliśmy w Splatfestie tak jakiś mnożnik razy sto. I wygraliśmy i w ogóle okazuje się, że nasze niki gdzieś były wymienione w jakimś announcement i w ogóle mogliśmy zrobić sobie zdjęcie na scenie i było takie wow! Chleb, team Chleb wygrał, bohaterowie chleba! A potem okazało się, że jednak nie, że jednak przegraliśmy, w sensie jako cały team Chleb. E, widzę, Kubek, wróciliście, tak, siemanko. Tak, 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 jesteśmy, słuchajcie, już w tym. W Szwajcarii mówię, nie lubię kawci, bo sobie odpoczniemy w Szwajcarii. I tak pracowaliśmy troszkę w Szwajcarii, ale to jednak były wakacje, mówię, dobra, nie będę... Tam zresztą mieliśmy mega szalony ten czas. Ja kolejna kawcia wam pokażę fotki ze Szwajcarii. E, co się tam działo, okej? O, tak się umówmy. Kolejna kawcia to będzie omawianie Szwajcarii. A tymczasem, słuchajcie, zbliżamy się do końca. E, Discord dla widzów, on w ogóle istnieje, Kamil Rzutkowski. A ja się tam boję wejść, bo nie byłem tam od pół roku i pewnie ludzie tam mnie nienawidzą. Ale on jest taki bardzo malutki. Odkurzę go może. Okej, słuchajcie, plan na najbliższą e, kawcię. Szwajcaria, fotki i patrzymy, co się dzieje z Discordem.
I go odkurzamy. I robimy tam segment kawci i zobaczymy, czy da się uruchomić kiedyś ten taki segment gadanie o kawci, e, zapraszanie ludzi, żeby dzwonili. Telefon od widzów na Zagraj, e, Zagraj Kawci. Dobra, tymczasem kończę. Żegnam się z wami. Dziękuję bardzo, że byliście na dzisiejszej kawusi. Fajnie, że ktoś jeszcze o niej pamiętał. No i co? Widzimy się pewnie nie jutro, myślę, że pojutrze, czyli to będzie kawusia, dzisiaj jest środa, tak? To będzie kawusia piątkowa, a dzisiaj, słuchajcie, będzie na Zagrajniku nowy Zagrajnik, więc stay tuned, jak to mówią. E, widzimy się gdzieś po południu na nowym Zagrajniku, którego za chwileczkę będę nagrywał. No, więc pewnie będzie w tej koszulce. Papatki, do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!
Zagrajnik T V.